To dzisiaj o RSS, czyli Really Simple Syndication. Jest to technologia internetowa służąca do aktualizowania treści, których nie przeczytaliśmy jeszcze lub też nie zobaczyliśmy w internetowych blogach, witrynach informacyjnych czy też podcastach. W skrócie ułatwia zarządzanie treściami, których jeszcze nie wyświetliliśmy i nie jesteśmy z nimi na bieżąco. Zwłaszcza pomaga wtedy, kiedy chcemy korzystać z kilku źródeł internetowych. Co prawda RSS nie jest już tak bardzo popularny, jak był kiedyś, natomiast bardzo pomaga osobom, które chcą być na bieżąco z treściami, które ich interesują. W nowoczesnych urządzeniach takich jak smartfony można zainstalować aplikację, która umożliwia opcję RSS, dzięki czemu będziemy na bieżąco z witrynami, które nas interesują. I tak na przykład, jeżeli jesteście zainteresowani artykułami tudzież blogami o technologii, możecie po prostu dodać konkretne witryny, które oczywiście używają opcji RSS do swojego czytnika, dzięki czemu będziecie na bieżąco z tym, co pojawi się nowego na danej witrynie. Podsumowując, jest to już troszeczkę starsza technologia, natomiast nadal bardzo chętnie używana przez ludzi, którzy lubią być na topie, dlatego warto z niej skorzystać. Trzymajcie się, cześć!